Co się wrzuca? Co się wrzuca Środa Wielkopolska, kurwa? No, wrzuca się u nas. Dobra, oglądamy. Widzowie. Nowy czukasz, nowy czukasz. Let's go.
Witam wszystkich widzów.
Co to za cel? Muszę go schować. Już nieaktualny.
Witam serdecznie.
Witamy was serdecznie. Mam zaszczyt gościć u takich wybitnych
Witam, witam.
młodych aspirujących meneli.
Nie, kurwa, pały!
Ale jeszcze na bombę jedno, na pierdnięcie.
Wyglądają jak dwa
Dwóch zjebów i alkoholików.
Ja pierdolę, ale melina.
Kurde, wódkę pijemy, ale mówisz to Red Bull, no.
Lej tą wódkę!
Większość zawodników wyglądało, jakby wstrzykiwali sobie etanol.
Sugerujesz, że tutaj było coś?
Nie próbowałem.
Były trener Dubiela mówi, że Dubiel pytał się go o sterydy.
Czyżby te mięśnie to synto?
Zobacz.
Gdzie widziałeś mojego bica?
To za plaster? A heroinka była wstrzykiwana.
Mamy tutaj grupkę narkomanów. Dobrze trafiłem?
To jest to, co chciałeś, żeby tu było.
No, jak ucieka na trupa.
A ta shisza będzie
No, to powinno być na 0,25, bo ja kurwa nie wiem, co się dzieje. Zawsze.
Generalnie lubisz jarać?
Pytasz, czy jaram, bo to pewnie, że jaram.
Co to było?
To Young Leosia.
Dobra, może ja będę tym głosem rozsądku. Nie palcie dzieciaki, zobaczcie, co z wami się stanie, kurwa.
Ja tak miałam, też tak miałam.
Zacząć wybrany, do późnej nocy gadam z kurwami.
Pewnie, kurwa, chcesz zostać życiową pizdą, to tak zrób, no.
Jakie wartości według ciebie jako pierwsze powinno się przekazać dziecku?
Wartość dobrego towaru.
To bardzo idzie jak czyste kilo.
1 kilo.
Kilogram prochu, 5 pęgi, koka, mefedron, kryształ i tabletki.
Braliście kiedyś kwasa, chłopaki?
A właśnie jak to jest z tymi substancjami w ogóle?
Jak zaczyna się kupowanie nielegalnych substancji...
Jeśli masz sztukę kryształu, to żeby nie płacić za to więcej niż 5 dych.
Jesteś warta tyle?
5 dych.
Tam są niebieskie sygnały, to znaczy, że trzeba
Ty, a co to jest za odcinek tego? Abstrahuj, że Robert Pasut kurwa sondę uliczną przeprowadza. Co wygląda jak tani IRL.
Wy mieliście zgłoszenie.
A, bo to jest... Przepraszam bardzo, nie chciałem tak powiedzieć. To są live, a ja tak. Co to kurwa jest, że to wygląda jak tani IRL? Kurwa mać, myślałem, że to film. Przepraszam, nie uważam tak. Nie jestem hejterem, co tak mówi, kurwa. Na tych streamach, kurwa, <laughs> nic się nie dzieje, przepraszam. Kurwa, co jest z tą kamerą? Gdzie ja powinienem siedzieć? Tutaj? Jak niewygodnie, kto to ustawiał? Czekaj, kurwa. O. Tak powinienem siedzieć? Ale do pizdy, ale dobra, posiedzę.
Zgłoszenie, że co, że ja jestem pod wpływem narkotyków.
Halo policja.
Kierujący Mercedesem o takich numerach jest pod wpływem narkotyków.
Jebać kapusi, niech te kurwy dusi pyta.
Policyjnej kurwie!
Jakie miejsce w twoim życiu zajmują używki i dlaczego są najważniejsze?
Biała dieta, widzowie. Wszystko dzięki mefedronowi, to jemu zawdzięczam swój glow up.
Ale że co, brałeś?
Nie będę ukrywał, przesadziłem z mefedronem.
Z tym waleniem wiem, przesadzam, ale co zrobić?
Czy wiesz, że ta przyjemność jest chwilowa, a
Czy to odcinek o narkotykach? Czekajcie, czekajcie, ja tylko sprawdzę, jak tam przetwarzanie filmu, żeby, wiecie, było w końcu gameplay wrzucony. O kurwa, <laughs> zajrzyj tu później napisali. No dobra, zajrzymy później, spokojnie.
Konsekwencje są całe życie?
Mam tego świadomość, widać to idealnie po tobie.
Ja dopiero ostro narkotyki biorę od 8, więc jeszcze mnie nie przeorały.
Co ja czwóraka zeżarłem, kurwa, co to jest?
Jestem mefedroniarzem!
Kurwa masz, ktoś się nawciągał przed wywiadem.
Wcale, że nie.
Nie, to ci wierzymy, no.
Jestem Wcale nie kłamię.
No widać, to bestia, widać.
Śpisz, widzę to z twych źrenic.
Ramadan jest, proszę pani.
Czy 250 followów?
Czyli musiałeś się wziąć za siebie.
Nie chuja, nie uda się.
Git. No, akurat mam nowy sposób.
No ale liczyłem na jakiś... Ale są narkotyki. 150, 150 i mamy, oglądam, oglądam.
To jest dieta w kratkę, jeden dzień jesz, drugi dzień nie jesz.
Ogólnie jest przysłowie, 7 dni ćpania, 5 kilo mniej.
To jest żart. Nie, poważnie, no tak jadłem ostatnie miesiące, no i...
Przyszedł pan murarz i nos zacementował.
No, a ja mam wujka elektryka i prąd nie tyka.
Dobra, sypcie tutaj.
Gdzie jest taka? Ale to będziecie? No dobra.
Katar masz chyba? Nie, chuja w buzi, dlatego tak seplenię i mówię, jakbym się dławiła.
Dobra, jeszcze dam troszeczkę drugą dziurkę, ale to troszeczkę, tylko troszeczkę tak, żeby liznąć tematu.
O kurwa, nie! Wyglądam, jakby mi coś się spuścił, kurwa, na
Pozdrawiamy Czukasza, tak. To na pewno dostanie.
Czukasz to jest taki, że jak on wbije na Twitch chat kogokolwiek, to mu robią laskę, kurwa.
No patrz, patrz. No zrobiłem.
Siema Czukaszek, cycuśka ci pokażę.
Wszystkie moje wersy.
Ej, kurwa, tak wolno w ogóle robić? Czy nie? Bo ja już nie wiem, kurwa. Japczan powiedział chyba, że wolno. No ja nie mogę, bo ja to kurwa wiesz. Na wszelki wypadek przepraszam was, widzowie. O, pierdol się napisał. Dobrze. No nie wiem, no kurwa, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ale się domyślam. Więc przepraszam was, widzowie, za tego, w razie W.
Po co kłamiesz, jak jesteśmy w kościele?
Czy to był IRL kurwa z kościoła? To już jest kurwa przesada w chuj. Dobra, to jest też kurwa taka przesada, że chuj. To też jest... Przecież to normalnie by mogło jakieś uczucia religijne obrażać. Przepraszam was widzowie. Przepraszam. Morg, dziękuję za suba. Dziękuję.
Zaczyna się msza. Patrzymy. <laughs> Jakie dupeczki przychodzą nowe.
O kurwa. <laughs> Ja pierdolę, ja tu przepraszam, a ja tu kurwa jestem. <laughs> Kurwa mać. Trochę wstyd.
Zaczyna się msza. Patrzymy. <laughs> Jakie dupeczki przychodzą nowe.
O mój Malborasie, wyruchaj mnie.
A to parafia się rozwija, rodzina przychodzi taka nowa, takie no co <laughs> zobaczycie zaraz.
Tak jak Pan Jezus powiedział.
Dawać bojówka Chrystusa!
Przyszła, przyszła, kurwa, no jak na 9 lat.
Czy to jest kurwa Twitch? Czy co to kurwa, co to jest, co się kurwa dzieje? Co się dzieje?
To jest taki krzyż, że chuj. Jedziemy z kurwami.
Weź kiedyś dziwki? Zapytaj matkę, kurwa.
Dziewczyny pracujące na rok bycia kurwy możecie się zmienić. Możecie być mniejszymi kurwami.
Jak wyślecie nam 500 zł,
To jeszcze jest polski Twitch.
to się przybliżymy.
Widzowie, to nie jest ten link donate'ów, nie wysyłajcie, nie wysyłajcie, nie wysyłajcie 500 czasami.
Dobrze, ale cały dzień bym mógł cycki!
Dobra, pokaże się ta buba. No i to rozumiem.
Skurwysyny się patrzą, co to za bandyt fura? Auto prowadzi murzyn, obok ziomek z podwórka.
Zostawia się dziewczyna?
O kurwa, no dobra, szukasz trochę nie wrzucał, ale mocny jest ten odcinek. To jest jakieś pokurwione kombo.
Zżygałem się podczas minety, a coś w tym
Kurwa, to jest młody Jo? Czy ja, Franio? Bo ja już nie wiem, który to jest <laughs> młody Jo, a Franio, ale wiem, że to jeden ktoś, kurwa, któryś z was. Co wy opowiadacie na tych kurwa streamach?
Baba cię opuściła? Masz tylko kumpli, wreszcie wróciłeś kurwa do żywych. A oblocisz?
Zawsze jak widzę nową dziewczynę i się zakocham, to wydaje mi się idealna,
Wiem. Byłem w stanie nawet przeczytać nick widza, który zadał to pytanie.
że ma mięciutkie cycuszki, dupeczkę i ma pachnącą cipkę. Też tak
Dobra, dobra, czekajcie, trochę kurwa, żeby za dużo nam się kurwa w głowie nie pojebało. Przetwarza się ten film? O. Przetwarzanie rozpocznie się wkrótce. Dobra, dobra, spokojnie. Zaraz tam obejrzę widzowie Kasprzyka.
Bajeruj, nie?
Spytaj się, czy ma chuja, czy pizdę. Co to w ogóle jest za prostackie myślenie?
Podejdź do niej, zapytaj się.
Przepraszam? Nie mam może jakichś majtek jadalnych w formie słodyczy?
Nie.
Mogę ci włożyć palca w cipę.
Ja będę chlapał w 30 sekund. Robię tak.
Można zgwałcić i nie przebić błony.
Czy oni kurwa... Czy to jest... Jak ten streamer się nazywa? Czy to jest Arkwell? <laughs> Czy kurwa oni gadają o takich kurwa rzeczach? Proszę już więcej do mnie pisać, Arkwell, czytasz czat, czy nie chcę być kojarzony z tym streamerem. Mam nadzieję, że mówili o grze i że jest to wyrwane z kontentu, ale oczywiście przepraszam was za to zostało to powiedziane, widzowie. <laughs> Kurwa, dobra dusza, po prostu streamer. Wybaczacie? Z kontekstu, przepraszam. Przepraszam, chodziło mi o wyrwanie z kontekstu całej sytuacji, całego tego dialogu. <clears throat> O, jak Multi był.
Tak, można, można.
Jak możesz kurwa usprawiedliwiać przemoc cielesną? Kurwa, rób mi loda!
Nie chcę być kojarzony ze streamerem o niku jak Multi. Przepraszam najmocniej wasz widzów.
A czy gała to jest seks?
Tu są, słuchajcie, dwóch facetów, którzy wymyślili Twitcha.
<laughs> Co to kurwa jest?
Naprawdę, jak na to wpadliście?
Siedzieliśmy w domu i mówimy: Wojtek, bym ci pałę opierdolił, tak mówię do niego, nie?
To było takie piękne.
I co jeszcze w tym łóżku robiliście?
Seks.
Matko święta, jestem taki sexy.
Sexy.
Banie dużą, chuja też ma dużego.
Pokazać kutasa, czy będę mógł? Akurat to mogę zagwarantować.
Pokażę dupę, pokażę dupę. Sprzedam ciało.
Bardziej podnóż. Jeszcze bardziej.
Jakaś baba, znowu jakaś baba. Jakby nie baba, ale znany z tego, że dupą świeci.
Do góry dupę! O tak.
Naprawdę na Twitchu można konia zwalić.
Kurwa, boję się tutaj tego momentu już.
Pozdrawiam panów, którzy uprawiają czynności.
Nie można, jest to dezinformacja. Ja jako partner Twitcha oświadczam to, co powiedział tutaj pan Rafał Takefun, jest to dezinformacja. Nie można.
Zamkniesz oczy, słuchasz tych odgłosów.
O to chodziło i teraz możesz walić.
Dzięki.
A Janek, drapiesz mnie.
A propos worków. Golisz czy nie?
Golcie włosy łonowe, bo optycznie zwiększają przyrodzenie. Kontynuując.
No wiadomo, czasem trzeba.
Worki ogolone czy nie?
Ogolone.
Czat, golimy.
139 follow do 100 koła, widzowie. Gruby specjal się szykuje, naprawdę.
Stawiam włosy na sok z pizdy.
O kurwa! Mr. Ginold!
Golimy.
Na jaki żel stawiam włosy? Na sok z pizdy twojej matki.
Że jesteś pizda. Sklej pizdę, halo halo, dzwoni butapren. Ciebie zakleili. Ale to ty dzwonisz.
Ale zajebiste życie. Siedzę rozjebana, zarabiam sobie kasę.
Jak jesteś streamerem, to tak jakbyś kurwa robił burgery w maku, rozumiesz?
Ech, ciężko jest być streamerką w dzisiejszych czasach.
Ja pierdolę.
Streamujesz dla pieniędzy czy dla widzów?
Jak ty hajs dostajesz za siedzenie na piździe, a twoja stara dostaje hajs za siedzenie na chuju i kurwa nie masz do tego problemu.
Streamuję po to, żeby twoja matka w końcu weszła na streama, a potem żebym ją walił co noc szmatę w dupę, rozumiesz?
Nic ci kurwa
Widzowie, jak tak
bo nie życzę, bo i tak nic nie osiągniesz w życiu, śmieciu.
Jebać tych, co nie wierzyli.
Czyli jebać twoją matkę i babcię, twoje ciocie, twoją siostrę, Disej papieża.
Dziękuję.
Było to wyrwane z kontekstu, jak nie, tu na pewno. A zresztą co ja się kurwa będę tłumaczył za jednego partnera Twitcha? Kurwa mać. Przepraszam, jeśli zostały jakby urażone kogoś uczucia religijne. Myślę, że to jest wyrwane z kontekstu.
Wszystkim JD!
Ale przepraszam.
JD?
JD!
Autentycznie jest impreza na tym. To jest taka impreza, że każdy siedzi na krześle.
Ja pierdolę, ale zabawa!
Jakby puścili techno, na techno wszyscy tańczyli, nawet my.
Buje to moc, bo naćpany całą noc.
Jadą! Jadą, świry, jadą! Wygrał! Wygrał!
Szczerze, ja wam w kurwę zazdroszczę, że wy możecie mnie oglądać, nie? Że wy żyjecie w tym samym czasie co ja. Wyobraźcie sobie, żeby twój stary się w starą spuścił 10 lat później. Nie zobaczyłbyś na żywo mojego prime'u.
Wszyscy skaczą i drą pizdę, w moim mieście się kręci biznes.
Jedziemy zarobić kurwa dolary, monety, szykle kurwa.
Pogo! Pogo! Pogo!
Gino, Gino, ty, wow! Nie majci.
Czukasz, ty masz dobrą pozycję, jesteś trochę, trochę cringe'owy, ale to każdy jest cringe'owy.
Podobało się? Dziękuję bardzo, starałem się.
No.
O, widzowie.
No. <laughs> Ja też was kocham, widzowie.
Brawa dla Czukasza. Brawa.
Jesteście chujowi, nikt was nie ogląda.
Ten to niech się nie odzywa, kurwa, czy jakiś. To trzeba z nim poważnie porozmawiać, z tym streamerem. Brawa, brawa, <laughs> bardzo fajny film. Dużo pracy wyrobione w montaż, ale myślę, że. A, <laughs> nie ma jeszcze przetworzenia. Dobra, dobra, dopiero młoda godzina, jeszcze obejrzą, kurwa, z kamerką.